Cześć, tu Karolina. Dzisiaj z kolekcji piątku trzynastego Four Season Autumn z tych trzech arkuszy zrobimy sobie kartkę z takim ruchomym elementem, który no, można wyciągnąć i schować. Zrobimy do tego taki sznurek. Ja sobie wycięłam tutaj te wianki. Trzy wianuszki sobie wymyśliłam. I tutaj, jak widzicie, tej, tą, tą różową warstwę nie mam e, przyklejonej jeszcze, bo tutaj będziemy robić dziurkę. I to w ten sposób będzie właśnie pracować, jak pokazałam. E, Ułożyłam ten wianek tak, jak chcę, żeby, e, żeby był po wyciągnięciu. I dopiero potem właśnie go sobie chowam, sprawdzam, jak to będzie pracować. I biorę sobie ćwieka. Aha, no, robię tą dziurkę, bo tam <laughs> nie, nie wchodziło. Więc muszę sobie zrobić dziurkę takim kombinerkowym dziurkaczem. I w ten sposób będzie to pracować. Zabezpieczam to taśmą, żeby to na chwilę unieruchomić, a później jeszcze dołożę tam kleju, jak już będę przyklejać. I teraz układam sobie, jakbym chciała, żeby chowało się pod ten wianek i docinam właśnie w tak tekturkę, żeby to było uniesione, żeby nie było problemu z ruszaniem. Więc układam sobie najpierw i teraz właśnie dopiero docinam tekturkę, jeszcze sprawdzam, czy to na pewno będzie się ruszać. I żeby właśnie nie było widać tej <clears throat> wypukłości od ćwieka, przyklejam sobie to na warstwie i w miejscu, gdzie jest ćwiek, zostawiam puste miejsce, żeby ta, ten poziom wyrównać tego, poziom tej, tej warstwy.
I teraz właśnie sprawdzam sobie, czy to na pewno będzie działać i podklejam na tekturki, żeby, tak jak mówię, żeby to się na pewno swobodnie poruszało. I jeszcze takie wycięte właśnie mam kompozycję z tego drugiego arkusza i podkładam je tak, żeby było bardziej bogato na, na kartce. I w miejscu, <clears throat> i w miejscu, gdzie właśnie chodzi ten, ten wianuszek, muszę zrobić tak, żeby tam najlepiej nic nie haczyło, czyli wszystko na płasko przyklejam. I tutaj kawałek urwałam, bo tam troszkę haczyło, więc wolałam sobie urwać, a tego i tak nie będzie widać. I tutaj właśnie wszystkie te takie um, niepełne kompozycje podkładam tak, żeby kartka była bardziej bogata, tak bogato ozdobiona. I tutaj właśnie nawet ten element, y, który jest na samej górze, też podklejam y, tekturkami. Starałam się właśnie całą tekturkę, żeby cała ta powierzchnia, która będzie w powietrzu, żeby miała całą tekturkę. I tutaj zdecydowałam się na, na podwójne podwyższenie, żeby na pewno nic nie haczyło. I urwałam sobie kawałek sznureczka, znaczy ucięłam. I sobie zaznaczam, jak to ma być. I ja to przyklejam na klej na gorąco. Jak poczekacie chwilę, to on jest odpowiedni do tego, żeby go żeby go przycisnąć palcem i on wtedy jest taki no, na płasko po prostu, nic nie będzie odstawać. A jeżeli nie chcecie, to wystarczy po prostu <clears throat> jakieś kółeczko sobie wyciąć i, i tym kółeczkiem przycisnąć ten sznureczek. Wtedy też Wam nie powinno haczyć. Sprawdzam, czy na pewno działa. No i wymyśliłam sobie takie zamknięcie na liście, którego wytnę z wykrojnika. No ale to może być kółeczko, kwadracik, cokolwiek. No i ten środek tutaj, on się głównie będzie trzymał na tych bocznych liściach, więc sprawdziłam sobie, gdzie on się styka z tymi dwoma wiankami i przyklejam. Zrobiłam sobie kilka warstw tekturek, żeby też na pewno tam nie haczyło. No i teraz przyklejam. Sprawdzam, czy tam klej też nie wyciekł, żeby się nie skleiło przypadkiem. No i z wykrojnika wytnę sobie taki listek klonu. Ten drugi listek myślałam o napisie, ale on się okazał <laughs> za mały. I z takiego pomarańczowego kawałeczka sobie wytnę. Tam właśnie też są liście klonu. Można stamtąd wyciąć też ten liść po prostu. I tutaj <laughs> odbicie lustrzane niestety nie nachodzi na siebie. Muszę wyciąć go w drugą stronę. Więc wycięłam sobie drugi raz i teraz tą drugą stroną przyklejam. Też naklej na gorąco, żeby nie trzymać tego za długo. Taka cieniutka warstwa. No, <laughs> ja już mam też trochę odporne palce, ale wystarczy chwilkę poczekać i można dociskać. No i mogłaby tak zostać w sumie ta kartka, ale <clears throat> czegoś mi tam brakuje. Można tam dodać tylko napis i właściwie kartka gotowa, ale jakoś mi tak za płasko troszkę.
Narysowałam na tym listku pomarańczowym białą strzałeczkę, żeby było wiadomo, żeby pociągnąć, ale jest dla mnie trochę taka zbyt jaskrawa, więc ją zmazałam gumką i zostały tylko takie delikatne ślady. Docinam sobie napis. Czasem trzeba ukoić zmysły i obrysowuję go czarnym cienkopisem, tak z brzegu tylko, żeby delikatnie dostał takiego obrysu. Ale właśnie nie jest wtedy za mocny, tylko taki delikatny. Poszukiwanie gumki. I taka jest właśnie delikatna, nie jest taka nachalna ta strzałeczka. I tutaj z tego samego zestawu napisów yy, napis to co ważne, to są napisy z U H K Gallery. Yy, I naklejam taką kompozycję dyniową. Teraz jest taki sezon <laughs> właśnie na, na dynię, więc myślę, że fajnie to wygląda. I jak już mam wycięty ten jeden listek, to go też tam dokładam. No i kartka w zasadzie gotowa. Jeszcze troszkę, żeby coś tam się działo. Dodaję sobie kropelek yy, znowu. Jakąś taką ochotę miałam na więcej tych kropek. I też tutaj możecie zobaczyć, jak ja sobie radzę, jak jednak coś mi się nie podoba. To właśnie w ten sposób sobie yy, igiełką zbieram. Jak to zrobicie jeszcze wcześniej, to tego nie widać.
I gdzieniegdzie na kompozycji też robię takie malutkie kropeczki. I kartka gotowa. Dajcie znać, co myślicie. Zapraszam do sklepu, na, na naszą grupę Kreatywny Świat Naszych Pasji i do następnego razu. Cześć!